Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: O czym to rozmawialiście w drodze? Lecz oni milczeli w drodze, bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: jeśli kto chce być pierwszy, niech będzie ostatni ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu bracia i siostry, gromadzimy się we wspólnocie Kościoła. Chcemy dzisiaj pochylić się nad słowem, które Pan do nas kieruje. I widzimy postawę, podobną chęć posiadania czegoś, a jeszcze bardziej bycia kimś bardzo ważnym, która kierowała apostołów, którzy, jak mówi właśnie dzisiejsza Ewangelia, posprzeczali się między sobą o to, który z nich jest największy. Chrystus, jak widzimy, wykorzystał tę sytuację, aby pouczyć ich o tym, na czym polega prawdziwa wielkość człowieka. Powiedział: jeśli kto chce być pierwszy, niech będzie ostatni ze wszystkich i sługą wszystkich. Bracia i siostry, te słowa nie tylko zaskoczyły uczniów, ale również na pewno, jak widzimy, ich zawstydziły. To, co powiedział Jezus, było czymś całkowicie nowym w ich wyobrażeniu.
Świat, w którym apostołowie wyrośli i żyli, mówił, że najmniejszy powinien słuchać większego i służyć mu. Chrystus uczy czegoś całkowicie przeciwnego. Chcesz być wielkim, to służ innym. Twoja wielkość będzie się mierzyła tym, jak potrafisz innym służyć. Zbawiciel nie tylko poucza uczniów, ale również sam daje przykład służby innym. Prawie cała Ewangelia jest opisem Jezusowej służby ludziom. On nigdy nie przychodził obojętnie obok biednych, obok chorych, obok potrzebujących pomocy. Służbą dla ludzi było Jego głoszenie dobrej nowiny o zbawieniu, wyrzucanie złych duchów, wskrzeszanie umarłych, leczenie ludzi z różnych chorób duszy i ciała. Kochani, najpiękniejszym przykładem Jego służby był pokorny akt umycia nóg apostołom w czasie ostatniej wieczerzy. Heroiczny akt Jezusowej służby Bogu i ludziom dokonało się również, kochani, w momencie Golgoty, kiedy umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. Bracia i siostro, stąd też miał prawo, aby powiedzieć, kto by między wami chciał stać się wielki, niech będzie sługą waszym. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Jeżeli w ten sposób Chrystus mierzy wielkość każdego z nas, to warto postawić dziś sobie, kochani, kilka pytań ważnych, myślę, że dla naszej codziennej takiej egzystencji. Czy potrafię Bogu i ludziom służyć? Czy wystrzegam się niezdrowych ambicji bycia za wszelką cenę kimś pierwszym i najważniejszym? Jak traktuję ludzi, którzy mi służą? Bracia i siostry, służyć to nic innego, jak czynić coś dobrego, pożytecznego, przyjaznego dla tych, którzy mi służą. Wszyscy jesteśmy powołani przez Boga do tej służby.
Służąc innym, służymy samemu Bogu. Im piękniejsza i pokorniejsza jest czyjaś służba, tym większa jest ona w oczach naszego Boga. Bycie na przykład matką to nic innego jak z całego serca służyć swojej rodzinie. Podobnie powołanie ojca i męża jest służbą swoim najbliższym. Każde powołanie, każda praca jest dla nas, kochani, szansą, aby im służyć. I według właśnie nauki Chrystusa im lepiej służymy i wkładamy w naszą służbę więcej miłości i serca, tym jesteśmy ważniejsi w oczach Bożych. Kochani, Księga Syracha zwraca uwagę na takie słowa. Kto służy Bogu z upodobaniem, będzie przyjęte, a błaganie Go dosięgnie obłoków. Jakże też piękna postawa błogosławionego Jana XXIII, który powiedział, można być świętym z pastorałem w ręku, ale tak samo dobrze można nim zostać, mając w ręku miotłę. Bracie, siostro, dzisiejsza Ewangelia odsłania przed nami jeszcze jedną ważną prawdę o nas. Otóż służąc innym ludziom, szczególnie tym bezbronnym, biednym i małym na tym świecie, służymy samemu Chrystusowi. Aby to uzmysłowić, apostołowie Jezusa postawili przed nim, Jezus postawił przed nimi właśnie dziecko i pokazał i objął je ramionami, rzekł do nich: kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje. Kochani, wspominamy w tych dniach świętego Stanisława Kostkę, patrona młodzieży, patrona naszej umiłowanej ojczyzny. Jego droga do świętości, do pójścia za Chrystusem nie była prosta. Jego rodzice mieli ambicje, aby miał szczególną pozycję, usytuowaną dobrze na tym świecie, ale znamy, myślę, że tą historię jego życiorysu, że święty Stanisław chciał zostać sługą, chciał być właśnie oddany na służbę Panu Bogu.
I musiał sprzeciwić się swoim rodzicom, uciekając, aby wstąpić właśnie do zakonu jezuitów. Widzimy właśnie młodego człowieka, który chce służyć, który oddaje swoje życie właśnie w jego ręce. I dzisiaj właśnie chcemy wraz ze świętym Stanisławem Kostką także w naszym życiu właśnie wypełniać tą życiową naszą drogę powołania, że jesteśmy dla siebie nawzajem właśnie tymi, którzy mają sobie służyć. Bo kiedyś, kochani, na sądzie ostatecznym Chrystus wypowie do nas właśnie te słowa, a nie inne. Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Bracie i siostro, zachęceni dzisiaj Słowem Bożym, stańmy się właśnie jak to dziecko z dzisiejszej Ewangelii. Pokorne dziecko, które jest w rękach umiłowanego Ojca, bo ten Ojciec, który nas tak umiłował, dał nam swojego Syna, abyśmy mieli życie. Przyjmijmy więc Jezusa jako tego, który jest Panem także naszego życia. Pokornego Jezusa, który oddaje swoje życie na drzewie krzyża, abyśmy przyjęli tą zbawczą łaskę spływającą właśnie z Jego przebitych rąk, z Jego przebitego boku, abyśmy byli odziani łaską uświęcającą, która prowadzi nas właśnie ku życiu. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami.